Wyobraźcie sobie, że ktoś nagle lata waszej pracy spuszcza w kiblu. Wyrzuca, skasuje, wymarze, zneutralizuje z egzystencji. Z taką właśnie sytuacją mierzyli się twórcy disneyowskiego filmu Nowe Szaty Króla, który początkowo był diametralnie różny od tego, co mogliśmy oglądać w kinach. Dzisiaj o drodze przez mękę i bólach, w jakich rodził się ten klasyczny film, który ostatecznie wdarł się do popkultury na długie lata. Kronk!
Ciąg za wajhe kronk!
Zaczynamy! Hej, witajcie ludziowie z odległych galaktyk na kanale Elvizja, ja jestem El, a to jest kanał poświęcony animacjom i kreskówkom. Zapewne wszyscy znają film Nowe Szaty Króla.
Oh yeah.
A jeżeli nigdy nie widzieliście tego filmu, ani w późniejszym czasie serialu z tego filmu, to na pewno widzieliście wszechobecne memy i cytaty wielokrotnie powtarzane. Nowe Szaty Króla to film, który jest jednym z lepszych filmów Disneya, a jednak z jakiegoś powodu przeszedł bez echa. Może dlatego, że nie był o księżniczce, bo z jakiegoś powodu w tamtym okresie filmy, które nie opowiadały o księżniczkach, raczej nie wyrabiały swojej normy. Oczywiście tutaj generalizuję, bo mamy też wyjątki od tej reguły. Film opowiada o samolubnym księciu, który chce wybudować sobie aquapark na posesji swoich poddanych, a w międzyczasie wiedźma Izma, która jest księcia doradcą, zmienia go w lamę, żeby objąć władzę. Jest to pocieszna komedia pełna świetnej animacji, dobrej muzyki i zaskakująco różnych postaci, które mocno wybijają się z klasyki Disneya. Tylko czy wiecie, jakie tortury i męczarnie musiał przejść ten film i jego twórcy, zanim mogliśmy go obejrzeć na srebrnym ekranie? Pierwotny koncept filmu Nowe Szaty Króla był zupełnie inny niż to, co ostatecznie dostaliśmy. A tego wszystkiego, całej tej historii dowiadujemy się z dokumentu na temat filmu stworzonego przez Trudy Styler. Dokument nazywa się Sweatbox i zaskakująco dziwna nazwa tego dokumentu wzięła się od pokoju pokazowego, gdzie po prostu testowano animację w Disneyu, który był drewniany i nie miał klimatyzacji, więc było tam cholernie gorąco i ludzie się pocili. I przypuszczam, że pocili się nie tylko z powodu tego, że było tam ciepło i duszno, ale pewnie dlatego, że się też denerwowali. Dokument ten pokazuje pracę w studiu animacji Disneya w bardzo nieprzychylnym świetle. I oczywiście film został wyświetlony wcześniej, ale oczywiście w edytowanej i ocenzurowanej wersji zatwierdzonej przez studio Disneya. Wersji, która wycięła niewygodne dla Disneya fakty. Pełną wersję tego dokumentu trzymano w tajemnicy aż do dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwunastego roku, kiedy to osiemnastoletni, wtedy osiemnastoletni, bo jest z mojego rocznika, więc teraz jest już stary, rysownik z Wielkiej Brytanii wypuścił ten film do internetu. Skąd ten gościu miał ten film u siebie na dysku? Nie mam zielonego pojęcia i też niewiele wiem o tym twórcy, oprócz tego, że znalazłam jego DeviantArta i jest fetyszystą.
Najwyraźniej to pozostanie zagadką. Ale nieważne, bo dzięki niemu możemy zobaczyć tą podróż w czasie i przyjrzeć się temu, jak naprawdę wyglądała praca w Disneyu i co naprawdę stało się z tym filmem. Oryginalnie film nazywał się Królestwo Słońca, czyli Kingdom of the Sun i miało być generalnie disneyowską wersją Księcia i Żebraka. To znaczy chciano się inspirować książką The Prisoner of Zenda, książką, która jest, i tutaj cytat, dziwnym miksem klasycznej literatury z Pulp Fiction. I generalnie ta książka, historia z tej książki sprowadza się właśnie do tego, że jest to jakaś taka dziwna wersja właśnie Księcia i Żebraka. W sensie mają te same motywy. Jednak wracając do filmu, co ciekawe, jak byłam mała, to pamiętam, że poszłam do osiedlowego kiosku, gdzie tam miałam założoną teczkę, żeby zbierać komiksy i pamiętam, że w tym kiosku można było kupić właśnie takie małe książeczki, oczywiście książeczki z Disneya również. I ja nie wiem, czy ta książeczka była jakby sygnowana Disneyem. Nie, nie jestem w stanie tego pamiętać nawet, ale pamiętam, że właśnie ta książeczka miała postacie z Nowych Szat Króla, czyli właśnie Kusko, Izmę i Kronka, a jednak nazywała się Książę i Żebrak i opowiadała tą historię. Więc całe moje życie, dopóki nie obejrzałam tego filmu, a było to bardzo późno, szczerze mówiąc, to ja wierzyłam w to, że ten film jest właśnie o księciu i żebraku. I że Nowe Szaty Króla to jest oryginalny tytuł historii o księciu i żebraku ogólnie. Także no, całe życie w błędzie. Chyba że oni już wtedy wiedzieli. Wydawnictwo już wtedy wiedziało. Tak więc oryginalna historia miała podążać losami chłopca, który jest pasterz... Pasterzem? Czy to jest pasterz, jeżeli pasa lamy? Nieważne. W każdym razie zajmował się lamami i był biedny, a na imię miał Pacza. I lubił słońce, bo jest to dosyć istotne z jakiegoś powodu. Oraz był takim generalnie optymistą, bo wierzył, że każda sytuacja ma swoją jasną stronę. Na swojej drodze pewnego dnia spotyka chciwego, samolubnego cesarza imieniem Manko. Do imienia jeszcze wrócimy. I obaj szybko ogarniają, że wyglądają tak samo, więc postanawiają się zamienić miejscami. Cesarz chciał poużywać życia, a Pacza postanowił zreformować królestwo. A, no i królestwem rządziły złe moce. Jednak nikczemna wiedźma Izma, która też w tej oryginalnej wersji jest, planuje przywołać Supai, który w mitologii Inków jest złym bogiem śmierci, z tego co się zorientowałam, a jej planem jest zniszczenie słońca. Wiecie dlaczego? Genialne. Żeby na zawsze stała się młoda i piękna, ponieważ według niej to słońce powoduje, że na jej twarzy pojawiają się zmarszczki, więc przypuszcza, że życie w ciemności zapobiegnie pojawianiu się zmarszczek i generalnie zapobiegnie jej starzeniu. Chociaż nie wiem, czy ona zdaje sobie sprawę, że nie może sobie tak po prostu cofnąć tego procesu. I muszę przyznać, że to jest ciekawy koncept i absolutnie ją rozumiem. Też bym chciała się pozbyć moich zmarszczek. Ale wydaje mi się, że jakby laska sobie nie wiem, sztachnęła kolagenu albo sprawiła jakiś krem na zmarchy, to to lepiej zadziała, ale no nie wiem, może faktycznie zniszczenie słońca naprawi naszą skórę i pozostawi ją jedwabiście gładką. Yzma odkrywa różnicę pomiędzy cesarzem a Paczą i zmienia prawdziwego cesarza w lamę, bo to chyba jest logiczne według jej toku myślenia, i grozi, że ujawni tożsamość pasterza, jeśli ten nie będzie jej posłuszny. Podczas gdy Pacza sprawuje władzę nad królestwem, pod oczywiście kontrolą Yzmy, to zakochuje się w dziewczynie, która była przeznaczona Manco jako narzeczona, która nazywa się Nina, która to myśli, że cesarz się zmienił i nagle jest fajny i już nie jest samolubnym, egocentrycznym, aroganckim gburem. A w tym samym czasie cesarz Lama uczy się pokory w swojej nowej postaci, można by się tego spodziewać, a nawet zakochuje się w pasterce lam imieniem Mata. Razem Mata i Lama postanawiają pokrzyżować plany wiedźmy. A i jeszcze była postać kamiennego biurokraty, który nazywa się Ruaka, którego zadaniem było obserwować władców przez tysiąclecia. I on w sumie też był bardzo stary, bo chyba miał dziesięć tysięcy lat, czy coś takiego. Postać ta ostatecznie została usunięta z filmu kompletnie, ale jednak pojawia się w nowej wersji filmu jako takie cameo w formie świecznika podczas sceny z kolacją. A, no i film początkowo miał być komedią romantyczną i musicalem jednocześnie, w tradycyjnym, jak to nazwali, stylu Disneya. Ale to nie przypadło do gustu szefostwu. Do zrozumienia tej pokręconej historii produkcji muszę przedstawić Wam główne postacie tego dramatu. Roger Allers, czyli reżyser, animator, scenarzysta, storyboardzista i reżyser Króla Lwa. Michael Eisner, czyli szefu Disneya, Thomas Schumacher, czyli szef produkcji, Sting, czyli muzyk i kompozytor, i Trudy Styler, żona Stinga, która tworzyła cały ten dokument, który dzisiaj omawiamy. Po sukcesie Króla Lwa Roger Allers został poproszony o sprawowanie pieczy nad kolejnym projektem Disneya. Thomas Schumacher stwierdził, że dobrym posunięciem dla Disneya będzie zainteresowanie się starożytnymi kulturami. Pokazał mu trzy zdjęcia przedstawiające Majów, Inków i Azteków. Bramka numer jeden, bramka numer dwa czy bramka numer trzy, którą pan wybiera?
Jeden, dwa, trzy... Dwa, dwa. Jeden, dwa, trzy. Nie, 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 jeden, dwa, trzy. Trójka! Trójkę wybierz pani. No, no dobra, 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 dobra. Eee, trójka proszę.
Allers wybrał kulturę Inków, ponieważ zaintrygowała go wizualnie i zaintrygował go potencjał mitologiczny. Wraz z współautorem i współscenarzystą Matthew Jacobsem stworzyli, wymyślili Kingdom of the Sun. Pokazali to Michaelowi Eisnerowi. A, no i tutaj trzeba zaznaczyć, że ze względu na renomę Rogera, Eisner pozwolił mu na dużą dozę swobody kreatywnej podczas produkcji tego projektu. Produkcja zaczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, a dwa lata później, czyli w dziewięćdziesiątym szóstym, ekipa produkcyjna udała się do Peru, do Machu Picchu, żeby przeprowadzić badania na temat tej kultury. I generalnie do tego, kto tam pojechał i co badali, to jeszcze wrócę później. Na razie idziemy dalej z historią. W międzyczasie na koncie Disneya pojawiła się Pocahontas i Dzwonnik z Notre Dame. Oba klasyczne i kochane przez wielu, ale nie poradziły sobie w box office. A wiadomo, zawsze chodzi o hajsy. Szefostwo więc uznało, że Kingdom of the Sun jest zbyt poważny i zbyt ambitny i że oni potrzebują tutaj tak więcej komedii. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku skontaktowano się z Maciem Dindale'em, który właśnie zakończył pracę w Warner Bros. Nad filmem Koty nie tańczą i ściągnięto go do produkcji King of the Sun, żeby współreżyserował ten film. A w międzyczasie Allers osobiście zadzwonił do Stinga, czyli muzyka, i poprosił go o skomponowanie kilku piosenek do tej produkcji. Sting się zgodził, ale pod jednym warunkiem, że jego żona będzie mogła wyprodukować dokument na temat powstawania tego filmu. Premiera filmu została zaplanowana na dwutysięczny rok, ale czy to się komuś podobało, czy nie, nie było to raczej wykonalne. A przynajmniej nie na tym etapie, bo no byli trochę do tyłu z produkcją. Dyrekcja zaczęła wkurzać się na producenta i grozić mu zamknięciem produkcji. No bo film już zdążył zawrzeć bardzo dużo umów reklamowych, jak na przykład z McDonaldem albo z Coca-Colą, a te umowy były uzależnione od dotrzymania daty premiery. Na podstawie pokazów produkcyjnych, czyli takich pokazów na widowni testowej, stwierdzono, że wizja filmu Rogera jest zdecydowanie zbyt skomplikowana, jest nudna, nieciekawa, nie mają konkretnego celu, dokąd zmierza ta produkcja i dokąd zmierzają z historią. I generalnie nic tutaj nie działa w tym filmie. Stwierdzono również, że studio nie chce robić tych samych filmów i polegać na tym, co się wcześniej sprzedało, czy co się sprawdziło. <laughs> I spójrzcie na siebie teraz. Schumacher poprosił więc o uproszczenie tego filmu. Problem w tym, że obaj reżyserzy mieli zupełnie inne wizje na temat tego filmu. Schumacher więc podzielił ich na dwie grupy i zmusił ich do takiej wspólnej rywalizacji, konkurencji, kto przedstawi lepszą historię. Podczas gdy Rogers zmienił niektóre szczegóły, tak Dindal zaproponował całkowitą zmianę tonacji filmu w stronę właśnie komedii, którą zresztą Schumacher i reszta dyrekcji była zachwycona, bo to jest to, czego oczekiwali, to, czego chcieli. Rogers pozwolił na tą wersję filmu i zdecydował się ustąpić miejsca z współreżyserowania. Wraz ze zmianą tonalną tego filmu, niestety w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku produkcja stanęła i projekt poszedł w stan uśpienia. Koszta produkcji na tamten moment wyniosły już dwadzieścia pięć do trzydziestu milionów dolarów. To bardzo dużo. A animacja do filmu skończona była już w dwudziestu pięciu procentach, czyli cztery lata ciężkiej roboty spłuczone w kiblu. Sting napisał i stworzył osiem piosenek do tego filmu, w sumie osiem, które właściwie początkowo robiły za taki scenariusz. Po prostu na bazie tych piosenek, w sensie on miał historię i na bazie tej historii stworzył te piosenki i te piosenki generalnie opowiadały całą historię filmu. No, na tym polegał musical. Ale wraz ze zmianą tego filmu, całkowitą zmianą tego filmu, wszystkie piosenki, praktycznie wszystkie, zostały zmarnowane. A Sting ostatecznie stwierdził, że ma gdzieś ten projekt. Poświęcił mu trzy lata kariery i po tych trzech latach już był w zupełnie innym miejscu i teraz skupiał się na innych projektach, głównie wydawaniem swojego nowego albumu. Także no, był zajęty. No i trudno mu się dziwić. Zgorzkniały z powodu usunięcia swoich piosenek muzyk skomentował: na początku byłem zły i zaniepokojony, potem zapragnąłem zemsty. Cokolwiek miał tutaj na myśli, bo raczej do rękoczynów nie doszło, a przynajmniej nic o tym nie wiemy. Disney ostatecznie zgodził się na dopuszczenie trzech z sześciu usuniętych piosenek jako utworów bonusowych na ścieżce dźwiękowej. I była to piosenka Złoczyńcy, czyli Yzmy, Snuff Out the Light, piosenka miłosna One Day She Will Love Me i Walk the Light Lama Lama. Zdenerwowany tym faktem, że Roger opuścił projekt, i trudno mu się dziwić, Eisner dał producentowi dwa tygodnie na uratowanie projektu. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i producent, i reżyser wstrzymali produkcję na sześć miesięcy, aby przerobić projekt i dostosować go do nowej formuły. I zmienili też tytuł z Kingdom of the Sun na Kingdom in the Sun. Prace nad poprawioną wersją tego filmu rozpoczęły się wtedy, kiedy zdecydowano, co wyciąć z tego filmu, a co zostawić. Z rzeczy, które zostały, to tylko aktorka głosowa Yzmy i aktor głosowy Manko. A pozostałe elementy filmu mają być napisane wokół tych aktorów i wokół tych postaci. Więc generalnie usunięto wszystko oprócz Yzmy, Kuzco i Lam. A, no i został Pacha, a w zasadzie jego imię. Storyboardzista Chris Williams wpadł na pomysł zrobienia z Paczy starszej postaci, w przeciwieństwie do nastolatka, którym był wcześniej, co byłoby przeciwieństwem Manko. A, no i na ten moment właśnie zmieniono imię Manko na Kuzco, ponieważ do twórców doszły słuchy, że Manko po japońsku znaczy pussy, ale nie w znaczeniu małych, słodkich kotków, tylko po prostu pizdy. Przepraszam za słownictwo. A po turecku podobno znaczy zły film. Przy czym nie wiem, czy to jest prawdziwa historia, czy trochę naciągane. Ale z tej całej tragedii zmieniania tego filmu, wycinania i usuwania absolutnie wszystkiego, Mamy jedną dobrą rzecz. Mamy jedną wspaniałość, a mianowicie Kronk. Trzeba dostrzegać pozytywy. Niestety twórca Yzmy, Andreas Deja, odmówił powrotu do filmu po tym, jak zauważył, że jego poważniejsza wersja Yzmy jest niezgodna z nowym komediowym tonem filmu i przeniósł się do Orlando na Florydzie, aby pracować nad Lilo i Stitchem. Kiedy projektował Yzmę, chciał jej dać ten uwodzicielski charakter, więc wzorował się na zdjęciach modelek, wyolbrzymiając i przerysowując ich pozy. Z filmu usunięto również cały romans, podobieństwa do Księcia i Żebraka, początkowy genialny plan Yzmy, a także generalnie elementy mitologii Inków. Już przestali w ogóle się wzorować czy inspirować Inkami. Sting powiedział, że nie chce robić muzyki do filmu, który bierze to, co najlepsze z danej kultury, wrzuca to do blendera i wypluwa taki ściek bez szacunku do danej kultury, czy po prostu niepoprawne kulturalnie. Ani Kuzco, ani Pacha wprawdzie już nie mieli romansu, ale twórcy stwierdzili, że w sumie fajnie by było, jakby Pacha był takim ojcem, jakby zrobić z niego ojca i dać mu rodzinę. Wymyślono więc Chichę, którą usuwali i wprowadzali ponownie tak kilka razy, bo najpierw chcieli dać Paczy rodzinę, potem stwierdzili, że Chicha nie jest ważna i w sumie nie pasuje do całego filmu, a na koniec stwierdzili, że to w sumie byłoby przykre, gdyby Pacha był samotnie wychowującym ojcem albo nie miał nikogo, więc już litościwie zostawili mu tą kobietę. Kamienny biurokrata, o którym wspomniałam wcześniej, został również usunięty, a biedny animator, który robił potężny research na temat kamieni
Podoba mi się ten głaz. To naprawdę ładny głaz.
i kultury Inków ogólnie, zmarnował tylko swój czas i pracę. Ale to nie była jedyna osoba, której dotyczył ten problem wyrzucania owoców pracy. Innym był animator David Pruiksma, który stworzył modele dla lam, bo w filmie miało być w sumie osiem lam. I on, ten biedny, z tymi lamami, prawdziwymi lamami, spędzał tyle czasu tylko po to, żeby usunięto je wszystkie z filmu. I generalnie całe badanie na temat kultury Inków, tradycji, tej architektury, mitologii, czy wszystkiego związanego z Inkami poszło się... no, poszło się walić, bo stwierdzono, że to już nie będzie film na podstawie tej kultury i byłoby to wielce niemoralne i byłby to wielki brak szacunku, gdyby teraz naśmiewali się z tej kultury, bo uważali, że film Nowe Szaty Króla będzie obraźliwy. W międzyczasie poproszono też kogoś innego do zrobienia muzyki, chociaż nie było to tak spektakularne i fajne jak piosenki Stinga. I generalnie on miał taki stosunek do Disneya, taki frenemies, bo niby ich nie lubiał i wkurzał się na to, że usunięto jego piosenki i chciał się zemścić, co było niepokojące, ale z drugiej strony został w projekcie, bo może chciał go doprowadzić do końca, kto wie. W każdym razie studio powiedziało mu, że chce tylko dwie piosenki, otwierającą i zamykającą. I do jednej z piosenek poproszono go, żeby otworzył film takim dużym, zabawnym przesyconym numerem, który pokaże tą potęgę Kuzco. Ale Sting odmówił, bo stwierdził, że jest za stary na taką głupią piosenkę i żeby znaleźli kogoś młodszego i modniejszego od niego. <laughs> Więc studio zatrudniło gościa, który jest jedenaście lat starszy od Stinga. W dwutysięcznym roku, w lutym na początku, zmieniono tytuł filmu na Nowe Szaty Króla i według pierwotnej wersji tego, jak ten film miał się zakończyć, Kuzco miał ostatecznie zbudować swój park rozrywki, Kuzcotopię, na innym wzgórzu, niszcząc kompletnie las deszczowy obok Paczy i wspaniałomyślnie zapraszając Paczę i jego rodzinę do odwiedzenia. Przerażony zakończeniem Sting napisał do nich, tutaj cytat: napisałem do nich list i powiedziałem, zróbcie to, a zrezygnuję, ponieważ jest to dokładne przeciwieństwo tego, co reprezentuję. Spędziłem dwadzieścia lat próbując bronić praw ludzkości tubylczej, a wy po prostu w tym filmie maszerujecie nad nimi, aby zbudować park tematyczny. Nie będę w tym uczestniczyć. W rezultacie tego listu zmieniono zakończenie na takie łagodniejsze i bardziej stonowane, gdzie Kuzco po prostu buduje chatkę, która przypomina dom Paczy, blisko nich i spędza swoje wakacje na wsi. Właściwa animacja do tego filmu rozpoczęła się dopiero jedenastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i obejmowała czterystu artystów, trzystu techników i personel produkcyjny. Poza budynkiem studia Disneya w Kalifornii, animatorzy z oddziału studia na Florydzie i w Paryżu pomagali przy produkcji tego filmu. A na zakończenie tego filmu mieli półtorej roku, tak mniej więcej. Twórcy, którzy pracowali od samego początku przy projekcie albo z niego odeszli wraz ze zmianami, przeżywali istną żałobę po zniszczeniu ich pracy, po zniszczeniu ich filmu. A dyrekcja miała czelność powiedzieć, że o, przecież to nie tak, że zabiliśmy ludzi. W tym samym czasie swoją premierę miał inny, bardzo podobny tematycznie film, Droga do Eldorado. Podejrzewa się, że Jeffrey Katzenberg, ponieważ pracował w Disneyu podczas produkcji Królestwa Słońca, zainspirował się tym, co udało mu się podejrzeć w studiu. Artysta zajmujący się rozwojem wizualnym w Eldorado stwierdził, to naprawdę był wyścig i Katzenberg chciał, żeby nasz wynik był lepszy od nich. Bo wiecie, kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli jakiś film wyjdzie, to ten drugi, jeżeli wyjdzie jako drugi, może zostać posądzany o skapianie po prostu. Więc było bardzo istotne, który film pojawi się pierwszy. Producent i reżyser Nowych Szat Króla stwierdził, że nie, to się nie liczy, bo nasz film był już w produkcji, po czym przyznaje, że w ogóle usunęli inspirację Inkami i że była to raczej historia zmyślonego królestwa, bo tak jak mówiłam wcześniej, nie chcieli się już naśmiewać z kultury Inków. Kampania marketingowa do filmu Nowe Szaty Króla, mimo tych wszystkich umów z McDonaldem, z Coca-Colą, była dosyć znikoma, ponieważ Disney zdecydował się cały marketing przenieść na sto jeden Dalmatyńczyków, które zostało wypuszczone troszeczkę wcześniej niż właśnie Nowe Szaty Króla. No i tym samym ponownie Disney stracił na rzecz DreamWorksa, bo wcześniej było to przy okazji filmu Książę Egiptu, a teraz przy filmie Droga do Eldorado. Podsumowując, Sweatbox to dokument, który pokazuje realia pracy w Disneyu w latach dziewięćdziesiątych. Chociaż przypuszczam, że na obecną chwilę może być dosyć podobnie, jeżeli nie gorzej. Ale to chyba już zawsze będzie problemem, kiedy artyści są niszczeni, ich praca, ich dorobek jest niszczony przez niekompetencje biurokractwa i dyrekcji, dla których najważniejsze są numerki i żeby hajs się zgadzał. Wszystko ma być szybko, łatwo i tanio. A no i oczywiście nie można ryzykować, absolutnie nie, tylko trzymać się wytycznych, które przecież wcześniej się sprawdziły. No i trzeba się pozbyć wszystkiego, co niewygodne. Nie mówię, że Nowe Szaty Króla to zły film, absolutnie nie, nie zrozumcie mnie źle. Wręcz przeciwnie, jest to jeden z najlepszych filmów. Film, który był inny i próbował nowych rzeczy. I zwyczajnie mi przykro, poznając tą historię, jeszcze bardziej utwierdzając się w przekonaniu, że nie tylko kiedyś, ale i teraz biurokraci bez skrupułów anulują lub zamykają projekty, które im nie pasują z jakichś powodów albo są za drogie w produkcji, na rzecz tych, które wiadomo, że się sprzedadzą. Ale no, dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o historii powstawania tego filmu i co myślicie o filmie. Widzieliście go? A może dopiero zobaczycie po obejrzeniu tego filmu? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Tymczasem to by było na tyle w tym odcinku. Z tej strony dziękuję wszystkim moim patronom, którzy nieustannie mnie wspierają i doprowadzają mnie coraz bliżej do mojego celu, który już zaczyna pojawiać się na horyzoncie. Jesteście wspaniali i niezastąpieni. Jeżeli też chcecie być moimi patronami, to wiecie co robić. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, tak jak znajdziecie linki do materiałów źródłowych użytych w tym odcinku. W tym wypadku jest to tylko ten film. I linki do wszystkich moich social mediów, na które Was serdecznie zapraszam. Instagram, Discord, drugi kanał, podcast, Facebook i nie pamiętam co mam tam jeszcze, ale sobie sprawdzicie. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, jeżeli takie treści Wam odpowiadają i żeby nic w świecie animacji nigdy Was nie ominęło. Niech Kreskus Bóg Kreskówek ma Was zawsze w opiece. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć!